Witam ponownie, zagrajmy w Pokemon Crystal. Porozmawiajmy z panem w czarnym. Nie, przyszedłem tutaj po prostu. Oto Lance, trener jak my. Słyszał pogłoski, więc przyszedł zabawić się w detektywa. Aha, aha. Pewnie, czemu nie? <gasps> Magikarpy z jeziora są zmuszane do ewolucji. O nie. O, to ten sygnał. On czeka w Mahogany Town. Jej, Gyarados. W Mahogany Town, ale czeka... Nie, nie czeka sobie po prostu na ulicy, żeby... No, żebyśmy wiedzieli, gdzie on jest. Nie. Możemy sobie schować Gyaradosa, czemu nie? Czerwony Gyarados jest od razu na trzydziestym poziomie. Więc jest całkiem niezły. Tak, przy okazji zmieńmy sobie box, bo czerwony Gyarados się schował do pierwszego. Tak, chodźmy... No, chodźmy. Kto jest na przedzie? Donphan. Dobrze. Lance jest tutaj. Ale my idziemy tam. Ja nie chcę. Jeszcze czego. Nie będę kupował batonika za trzy stówy. Tak, to jest zwykły domek. Ej. Niestety nic w tym domku nie możemy zrobić. Nigdy. Dragonite wygląda jak lis. Aha. <gasps> No. Oni nam sprzedają różnego rodzaju zioła. Du, du, du. Hmm, Lance? Smocze Pokemony? Hmm, dziwne. Niby zwykły trener. O, nie. A, zostaw mnie. Nie. No.
Tak. Oni mówią tyle, że jeśli będziemy przechodzić przy tych statuach, to będzie wypadać zawsze dwóch takich. Niestety. Jednakże możemy wyłączyć tę pułapkę. A niech to. O nie! Uuu. Uuu, to kiedyś była kryjówka ninja. Ninja. Wiecie co? Czuję się strasznie wredny. Dlatego zrolautuję ich wszystkich. Nie, no. Tak, tak, tak. Bodajże tu jest przełącznik. O nie. Kolejny bezużyteczny przedmiot typu X-Attack, X-Defend, który chroni nas chyba przed statusem. Albo coś w tym stylu. Czy tu coś jest? Ach. Ha! In your face! Hyper Potion! Du, du, du. I jeśli jest to zaplątany zespół R, to to nie jest dobrze. Nugget, ale nie mogę nosić więcej rzeczy. Cudownie. Musimy się czegoś pozbyć. O, na przykład moich pięciu tych. Nie. Nie jeden, tylko pięć. Ty, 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 ty. Pozbędziemy się... Hmm. Pozbędziemy się Guard Spec. A. To na okres jednej walki albo do zmiany Pokemona chroni nas przed utratą statystyk. Czyli Mud Slap nie będzie miało żadnego efektu. Natomiast ta ścieżka jest wypełniona Pokemonami bombami. Jeśli będziemy prze... Fuck! Jeśli będziemy tamtędy przychodzić, będzie, będą nas napastować Geodude, Voltorby i inne tego typu Pokemony, które będą używać ruchu Self-Destruct. Co może być wnerwiające i męczące na dłuższą metę. Du, du, du. Zejdźmy na dół. U, Lance. Cześć, Lance.
A, on nas leczy. No. Chodźmy. Matko, moje oczy. Te drzwi potrzebują hasła. Bla, bla, bla. Odczep się. On ma Venonaty, czemu nie? Moje oczy. <laughs> Och, ta podłoga, oczopląs, nie. Bla, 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 bla. Yy. Nie lubię cię. Nie lubię cię. Well, duh. A, Golbat. Headbutt. Ty, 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 tak, przegrałeś. Zniszczyła cię moja Donphan. Aha. No, bo jest tylko zwykłym trenerem. O, on z gry... Blablabla. On pracował z, w Silph Company. Silph. Ale chyba go wrzucili. Nie wiem, moje oczy skupiły się na oczopląsa idealnej podłodze. A, rollout. Au! Aha! Dlaczego self-destruct? Donphan! Zmieniam cię z Lanturnem. Wiecie, jakiej płci jest Lanturn? Lanturn jest kobietą. Dobrze wiedzieć. Aha, może znasz hasło, może nie. A jak cię pokonam, to dasz mi to hasło, co? Ekans! Surf! Gloom! Cholera! Ha, surf. Surf. Ona nam mówi hasło. Slowpoke Tail. Ale jeśli nie będziemy mieli drugiego hasła, to nic nie zdziałamy. Tak, on dostanie awans, bo jego sygnał, który doprowadza Pokémon do szału, jest kompletnym sukcesem. Full heal.
No dobra. Co tu jest? Ice Heal. Nie chcę Ice Heala. I tak nie mogę już nic więcej nosić. Mam zbyt dużo gratów. Cześć! A on jest bucem i nie obchodzi go, że Pokemony cierpią poprzez jego eksperymenty. Ditto. Bla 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 bla. Ech. Jak, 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 jak. O, on nam powie hasło, jeśli go pokonamy. Akurat mój typ przesłuchań. Aha, ha, ha, ha. Jak, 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 jak. Raticate Tail, fajnie. Tu mamy X Special, jak dobrze, że nie możemy go podnieść. Cieszy mnie to niezmiernie. A to proteina. Ha. Na proteinę zrobię miejsce, ale w następnym odcinku z serii zagrajmy w Pokemon Crystal. Więc do następnego razu, trenerzy!